Tak, i to jest całkiem normalne, bo nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ofert pracy dla dyrektorów jest zdecydowanie mniej, a w takim trudniejszym momencie, gdy firmy nie zatrudniają, gdy nie rozbudowują zespołów, to nie mają też potrzeby zatrudniania dyrektorów. Jeżeli chodzi o wielkość, o ilość rekrutacji na dyrektorów, jest ich mniej z tego względu, że jak spojrzysz na organizację, to masz tak zwaną piramidę, czyli na dole masz przykładowo 10 inżynierów, do nich potrzebujesz jednego team leadera. Jeżeli tych zespołów jest kilka i jest kilku team liderów, no to potrzebujesz i do jednego menadżera. A żeby mieć dyrektora, jeżeli mówimy o takiej standardowej, zdrowej organizacji, no to potrzebujesz jednego dyrektora na kilkadziesiąt osób. W momencie, gdy się raczej zwalnia, a nie buduje, no to tych dyrektorów potrzeba mniej. Druga sprawa jest taka, że taki menadżer wysokiego szczebla, dyrektor, to jest najłatwiej wymienialna i zwalnialna osoba w organizacji. I dobrze zbudowana organizacja będzie działała dobrze przez jakiś czas, nawet jeżeli takiej osoby nie będzie. Trzeci argument, który sprawia, że tych ofert dla dyrektorów jest mniej w tej chwili, to są budżety. Bo no, za takiego dyrektora się trochę więcej płaci niż za inżyniera, chociaż ostatnio jestem czasem zaskakiwany takimi ofertami, gdzie stanowisko dyrektorskie i budżet na takie stanowisko dyrektorskie jest niższy niż na mida DevOpsa. Także, ale takich ofert nie chcę. Dziękuję bardzo, trzymaj się, do zobaczenia, cześć.